Szkoda, że się nie da krótkich meczy, ale spróbujemy szybko Mech Mage'a. Jest dosyć szybki, bo chcę zobaczyć, jak to się nagrywa dodatkowo. Może wrzucimy dwa filmiki dzisiaj, albo sobie jeden zostawię na jutro, zobaczymy. Na razie chcę zobaczyć, jak się nagrywa. Czy słychać, jak sapie, czy nie słychać. Illidan. To może być ciężko. To jest spoko,
Niech rozpocznie się gra.
ale chyba na potem. Bo wydaje mi się, że za mało mam mechów. O. No wygląda jak całkiem solidne combo na wejściu. Oby to dobrze. Potem zagrywamy to, potem dorzucamy to i jest GG. Chyba że mi coś odpierdoli dzikiego.
Krew mi się gotuje do walki.
Nie powinno być przypału.
Obserwacja, analiza, atak.
Nie powinno być przypału. Ale zobaczymy. No to jest trochę upierdliwe. Ale to zamierzam zbufować do 4-6.
Krew mi się gotuje do walki.
Okej. To raczej sztywno. Co ma na honorable? Aha, kupę. I zagrywamy łup. Teraz tak. Musiałby w rage w moba. Bo tak. Musiałby mi zadać, może mi zadać 3 damage'a. Wtedy 2 i broń.
Może tak.
Wtedy to zdycha. Nie, w ryj. W ryj będzie lepszy. Następną turkę zobaczymy, co to z tego będzie.
Broń się, rybeńku.
No i okej. To jest to, co chciałem zobaczyć. Tym się nie przejmujemy tak mocno. Okej. Na razie trzymamy tempo, jest spoko. Jest całkiem spoko. Bo sobie teraz to czy to bez znaczenia w sumie. Lepiej to.
To trzeba będzie poczekać, aż nazbieramy trochę mechów, bo jest mocne. Nie wiem, co on gra za deck. Czy on gra kontrolę, czy on gra agro. Wyrzutek. Jak mam pecha, to mi to wyłajpi. A, wyłajpi to. Niestety. Trochę szkoda. O, a co on? Czemu on dwa razy zaatakował? Aha. Gówno.
Błąd. Gorący kubek.
Statek matka na szóstą turę, dawaj go. Odkryjemy sobie mecha. Nie mam mechaniki wyławiania, więc to będzie głównym to. Ma w sumie jakieś AOE. Czy ja będę miał jak to zbufować? Nie bardzo. Chyba lepiej to. Jak mi się wydaje. Zobaczymy. To hobby of bęben. O, zapaliłem światło, nie wiedziałem, się da.
Widzę.
Bo teraz mogę zadać
Wybacz, gąbczak, pracuję.
6 damage'a i liczyć na fart. Trochę. Albo pewne to i poczekać. Teraz tak, szkoda trochę tracić tempo. Dobra, nieważne. Tym dobierzemy sobie takiego właśnie spella. Zmniejszymy, bierzemy sobie mecha, zmniejszymy ich koszt. Teraz tak, następna tura to jest 2, 4, 5, 6 i to. Tutaj możemy coś jeszcze odkryć za jeden many. Czyli to jest 3, 6, 9, 12 damage'a.
Ciekawe.
W następnej turze z tego po prostu. Okej.
Broń się, rybeńko.
Okej. Okej. To jest spoko. Jakiś zoo. Bez tragedii. Dziwnie. Trochę zjebał moim zdaniem.
Nie słychać dzwonu.
Nie, nie mogę tego zagrać, ma tego troga. Więc rzucamy jep. Jep. Hi, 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 pan tik tak. Jep. Jep, jep, jep. Dziękuję panu bardzo.
Hi, hi, hi. Problem jest taki, że nie mam tutaj bezpośrednich spelli. Natomiast mam 4 miniony z bańką, które w sumie dają 5 damage'a, więc jeżeli nie ma life draina, to jest raczej GG.
Poddali.
No i dziękuję.
Chwilowo.